Dzień dobry wszystkim, z tej strony ja, czyli Małgosia. I witam się z Wami w ostatnim filmie z Back to School z tego roku, czyli roku 2024-2025. Jak już wiemy, szkoła tak naprawdę się bardzo mocno zbliża. Jak to nagrywam, szkoła jest za 2 dni, więc ostatnim takim filmem w tym roku postanowiłam, że będzie różnica pomiędzy podstawówką a liceum. Film jest na podstawie moich doświadczeń, doświadczeń innych ludzi, moich znajomych, mojego rodzeństwa, więc wszystko podsumowałam i Wam dzisiaj to przedstawię. I wypisałam sobie wszystko na tablecie, co będzie mi potrzebne do tego filmu i w opisie będziecie mieli zakładki, żeby można było sobie poskakać po treści. A na samym początku się przedstawię, więc nazywam się Małgosia, jak to widać po nazwie mojego kanału. Po wakacjach idę do drugiej liceum na profil psychologiczno-pedagogiczny, czyli psychopeda, albo jak to niektórzy mówią, psychopedały. Pierwszą rzeczą, którą ja się osobiście bardzo cieszę, są przerwy. Niby jedno słowo, a tak naprawdę się bardzo mocno różnią moim zdaniem. Nie ma takiego pisku, nie ma krzyków zbytnio takich dużych, nie ma zbiegających dzieci, bo raczej w podstawówce było tak, że jak szło się korytarzem, to ja się na przykład bałam, że ktoś we mnie wbiegnie i wyleje sobie picie. W liceum tak nie ma. Możesz sobie spokojnie usiąść na ławeczce, zjeść sobie, możesz, jeżeli czegoś nie masz, wyjść ze szkoły i pójść do sklepu i coś kupić. No normalnie totalna swoboda. Oczywiście można też używać telefonów na przerwie. Na lekcji raczej tak nie wypada, bo kultura raczej tego wymaga, ale na przerwie każdy używa tego telefonu. Nie wyobrażam sobie, aby ktokolwiek powiedział mi, że nie używaj telefonu, a jak coś to żebyś się zapytać, czy możesz zadzwonić. Jeżeli klasy są otwarte i nauczyciele zgadzają, to możesz po prostu sobie do nich wejść. Najczęściej są albo automaty, albo sklepiki, więc no po prostu świetnie i uwielbiam przerwy. I czuję, jakby to był naprawdę czas poświęcony dla mnie i że to jest mój czas. Chciałabym również zaznaczyć, że przerwy są różne. Czasami to zależy od szkoły, ale to tak zawsze jest. Na przykład u mnie jest to, że od 8 do przerwy długiej mamy 10-minutowe, potem mamy jedną długą, czyli 15-minutową, a później mamy 5-minutówki. Więc to zależy od szkoły, ale najczęściej zdarzają się po prostu te 5-minutówki albo 10 i uwierzcie, że tyle naprawdę wystarczy. Tak, tyle przerwy to jest po prostu coś świetnego i uważam, że naprawdę przerwy w porównaniu do podstawówki są o niebo lepsze. Kolejną taką rzeczą, którą się oczywiście cieszę, jest wygląd.
Kolejne takie niby jedno słowo, ale możesz mieć kolczyki w każdej części ciała, tatuaże, ubrać się jak chcesz, makijaż, paznokcie i zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, że wyglądasz ładnie albo że coś się podoba. No, zwykle ja na przykład nie kłamię w tego typu sprawach, ale na przykład jak coś mi się podoba, to ja to mogę skomentować, a czasem nawet ja zgarnę jakiś komplement. Są dni, w których ja przyjdę dosłownie w dresach jak wrak człowieka, a czasami odwalę się jak dżaga. I naprawdę uwielbiam to, że mogę wyglądać jak chcę i nikt nie będzie tego zbytnio komentował, bo tak naprawdę to jest mój wygląd, więc to jest super. Ja w podstawówce miałam tak, że ja strasznie się przejmowałam tym, jak wyglądam, czy wszystko na mnie leży. Tutaj tak nie mam, mogę przyjść jak chcę i będzie wspaniale. Tacy bardziej ludzcy nauczyciele. To zależy po prostu od szkoły, ale w większości przypadków oni są zdecydowanie bardziej, mają taką swobodę i traktują nas bardziej nie jak dzieci, tylko bardziej jak takie osoby no starsze, dojrzalsze, ponieważ no logiczne, bo zaraz tak naprawdę szkoła średnia to zaraz matura i dorosłość, dlatego uważam, że traktują zdecydowanie lepiej, bardziej są wyrozumiali, więc naprawdę chillera. Bo oczywiście trafiają się tacy, którzy są niezbyt fajni, ale w większości przypadków, na przykład u mnie, to naprawdę spoko są ci nauczyciele. Też to jest fajne odnośnie nauczycieli, że z niektórymi nawet możesz gadać na ty. Na przykład mój brat ma tak z wieloma nauczycielami. Teraz oceny. Wiadomo, że no spadłam z piątek na tróje, dwóje, ale moje podejście do ocen jest totalnie inne. Ja dosłownie jak dostałam tróje kiedyś, albo na przykład dwóje, to ja potrafiłam zacząć płakać, że nie dałam z siebie wszystkiego. O mój Boże, że spadła mi średnia i co ja mam zrobić? Teraz mam takie podejście, że jak ja dostanę dwóje, to jestem tak szczęśliwa, bo zdałam i nie muszę iść tego poprawiać. Dosłownie jest to wspaniałe. Oceny w szkole średniej nie mają znaczenia. Tak naprawdę liczy się wasz wynik na maturze, a nie oceny. One mogą wam co najmniej pomóc, ale najważniejsza jest matura, a oceny są nawet na trzecim planie. Są taką trochę mniej przyjemną, ale to są godziny lekcyjne. Ja kiedyś jak miałam siedzieć od 8 do tej 12 albo 13, to dla mnie to było, że tak długo muszę siedzieć. A teraz, jak ja kończę o tej 13 albo 12, to ja mam takie, że ja wow, Szybko skończyłaś dzisiaj. Moje podejście jest totalnie inne i totalnie inaczej na to reaguję. Osobiście też mi szybciej płynie czas w szkole średniej niż w podstawówce, bo naprawdę ja nie pamiętam, kiedy zleciał mi dany dzień. On po prostu tak mi szybko leciał. Bardzo szybko mi płynął czas w szkole i to mi się naprawdę podoba, ale to oczywiście zależy od człowieka. Teraz kolejna taka mniej przyjemna rzecz to jest ilość nauki. No, oczywiście ja myślałam, że w podstawówce to ja mam bardzo dużo nauki, ale w szkole średniej jest jej o wiele więcej. No, często jest tak, że trzeba sobie wybierać, na co będziesz się danego dnia uczyć, ale nie zamierzam narzekać, bo tak naprawdę się przyzwyczaiłam, ale no trzeba bardzo dużo ogarniać, tej nauki jest naprawdę dużo, bo jednego wieczoru nie jestem w stanie nauczyć się na przykład na dwa sprawdziany, odpowiedź ustną i jeszcze kartkówkę. Po prostu trzeba wybierać, że dobra, moim rozszerzeniem jest na przykład biologia, to się uczę na sprawdzian z biologii, a nie wiem, jaki taki przedmiot, możemy powiedzieć biznes jest trochę mniej ważny, to się poprawi. To jest kolejna taka dość kontrowersyjna trochę rzecz. Nie u każdego tak jest, ale u mnie często tak jest, czyli wychodzenie do toalety. Nauczyciele w większości przypadków pozwalają, oczywiście znajdą się tacy, którzy nie pozwalają, a na przykład moja pani od angielskiego nam wprost powiedziała, że jeżeli mamy iść do toalety, aby nie wypaść z rytmu, to po prostu idziemy i nic nie mówimy. To jest po prostu naprawdę fajne. Wartą też poruszenia kwestią jest spokój. Masz zdecydowanie taki większą definicję spokoju, bo nie ma tych krzyków, jak mówiłam, na przerwach i naprawdę masz kąt, na przykład, w którym możesz się wyciszyć na słuchawkach, a nawet czasami zasnąć. Co mi się naprawdę zdarzało, więc uwielbiam pod tym względem szkołę średnią. Masz po prostu swoje miejsce i naprawdę polecam. Ostatnią taką rzeczą są wycieczki za granicę. Boże, jakie to jest wspaniałe. Ja osobiście w mojej szkole jest naprawdę dużo tego typu wycieczek. Moja szkoła organizuje ich naprawdę masa. Ja za rok jadę do Londynu i Paryża, tak po prostu chcę się pochwalić. Ale naprawdę jedźcie na te wycieczki, one są wspaniałe i ja naprawdę zamierzam na nie jeździć. No oczywiście nie na wszystkie, ale naprawdę polecam. Na przykład najczęściej jedzie się szkolnie, nie klasowo i To jest tak fajny czas. Naprawdę korzystajcie z wycieczek, zaufajcie mi. No i w sumie to tyle. Jakoś takich większych różnic na pewno jest ich, ale ja ich takich nie zauważyłam chyba. Jeżeli coś macie taką różnicę, to podzielcie się w nią w komentarzu. A ja Was zapraszam do zostawienia subskrypcji, komentarza albo łapki w górę. To mi naprawdę bardzo by pomogło, więc mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach z Back to School, więc do zobaczenia!